Największym problemem początkujących stylistek jest porównywanie się z innymi. Myślenie o tym, że inni już odnoszą sukces, a my stoimy w miejscu. Ja też tak się czułam. Ciągle scrollowałam Instagram, zamiast skupić się na sobie i na własnym rozwoju. I co? Stałam w miejscu, nie potrafiłam docenić tego, co już osiągnęłam. Zrozumiałam, że jedyną osobą, z którą powinnam się porównywać, jestem ja sama, bo każdy swój sukces osiąga w swoim czasie. Pamiętaj, że jeżeli ktoś próbuje Ci wmówić, że nic nie osiągniesz, to sam pokazuje swoje słabości, a nie Twoje. Nie pozwól, by ktoś decydował o Twoim życiu. Zaczynając doceniać to, co już udało Ci się zrobić, że każdego dnia progresujesz i idziesz coraz wyżej, to to jest Twój największy sukces, że idziesz i się nie poddajesz. I wtedy zobaczysz, że się rozwijasz bez patrzenia na innych. Jeśli czujesz, że utknęłaś w miejscu, zatrzymaj się na chwilę i zobacz, ile już zrobiłaś. Najważniejsze jest nie bycie lepszą od innych, a lepszą wersją od siebie z przeszłości.